Dobry wieczór, pytajnicy. Za waszymi oknami zapadł już mrok. Jest to więc odpowiedni moment, aby rozpocząć nasze spotkanie. Wczoraj, 19 sierpnia 2019 roku, upłynęło równo 180 lat od ogłoszenia wynalazku fotografii. Ja jednak chciałbym wam pokazać, że świat fotografii, tak jak ten cały świat, który nas otacza, nie jest tak do końca przyjemnym miejscem. Nie jest też czarno-biały ani zero-jedynkowy. I nic nie jest tak proste i oczywiste, jak wydawałoby się to na pierwszy rzut oka. Witajcie w nowym odcinku zapomnianej serii Mroczne Karty Historii Fotografii. Dzisiaj opowiem wam, jak na zapiski na tych kartach wpływa wyścig z czasem, śmierć, marketing i legendarna, mistyczna, niewidzialna ręka rynku. Jak zapewne wiecie, wynalazek, który ogłosił Louis Daguerre, polegał na uzyskiwaniu obrazu fotograficznego na metalowej płytce. Temu malarzowi, scenografowi i wynalazcy udało przekonać się francuski rząd do wykupienia patentu na jego wynalazek. Dzięki czemu z miejsca stał się bardzo zamożnym człowiekiem. Nie zdążył jednak nacieszyć się tym majątkiem zbyt długo. Unikalną cechą jego wynalazku było to, że odkrył obraz utajony. Oznacza to, że nie musiał swoich zdjęć naświetlać tak długo, aż pojawi się obraz. Wystarczyło naświetlić je tylko troszeczkę, co skracało czas naświetlania, a potem je wywołać. Wywoływał je w oparach rtęci i zdaje się, że w tamtych czasach nie wiedziano jeszcze, jak bardzo szkodliwa jest to substancja. Louis Daguerre zmarł na serce i myślę, że wywoływanie dagerotypów miało na to znaczący wpływ. To, co przyniosło mu bogactwo, odebrało mu życie. Kiedy Louis Daguerre jeszcze pracował nad swoim wynalazkiem, po drugiej stronie kanału, przez niektórych zwanych kanałem La Manche, a przez innych kanałem angielskim, nad swoim bardzo podobnym wynalazkiem pracował Henryk Talbot. Technika Talbota była technicznie mniej doskonała ze względu na to, iż on nie odkrył możliwości tworzenia obrazu utajonego. Natomiast jego zdjęcia można było kopiować. W przeciwieństwie do techniki Daguerre'a, w której można było uzyskać tylko jedno unikalne zdjęcie. Technika Talbota była też o tyle mniej doskonała, że zdjęcia otrzymane w ten sposób były mniej szczegółowe i miały mniejszy kontrast. W mojej skromnej opinii wyglądały jednak piękniej. W każdym razie, gdyby los potoczył się troszeczkę inaczej, albo Talbot był po prostu odrobinę szybszy, to dzisiaj on nazywany byłby ojcem fotografii, a talbotypia pierwszą techniką fotograficzną na świecie. Talbot przegrał jednak wyścig z czasem.
A w dogrywce przegrał również za sprawą niewidzialnej ręki rynku. W związku z tym, że patent na dagerotypię był wykupiony przez francuski rząd, korzystanie z tej techniki było darmowe, a Talbot musiał zarobić w jakiś sposób na swojej pracy, w związku z tym wykonywanie zdjęć jego techniką było o wiele, wiele droższe, co w konsekwencji wyeliminowało go z rynku. I dziś w muzeach zdecydowanie łatwiej spotkać dagerotypy niż odbitki wykonane w technice talbotypii. W ten sposób rozszerzyliśmy grono ojców fotografii do dwóch osób. Ale czy wiecie, że to jeszcze nie jest koniec? Józef Nicéphore Niépce to kolejny człowiek, który w tym wyścigu przegrał walkę z czasem i śmiercią. Tak naprawdę to on z tego towarzystwa pierwszy zaczął zajmować się fotografią i tak naprawdę jeszcze przed ogłoszeniem wynalazku Daguerre'a to on zrobił pierwsze znane historii zdjęcie. Jego technika była mocno niedoskonała, co mogliście sami zobaczyć na tej ilustracji. To, czego nie mogliście zobaczyć, to to, że żeby uzyskać taki obraz, trzeba było naświetlać godzinami. Problem ten został rozwiązany, kiedy Niépce wszedł do spółki z Daguerre'em, bo wziął go pod swoje skrzydło i razem dalej pracowali nad wynalazkiem fotografii. Największą zasługą Daguerre'a było wspomniane wcześniej odkrycie obrazu utajonego. Dlaczego zatem Niépce i jego pierwsze zdjęcie są tak bardzo pomijani na kartach historii fotografii? Niépce po prostu przegrał wyścig z czasem i śmiercią. Umarł, zanim duetowi Niépce i Daguerre udało się ukończyć pracę nad wynalazkiem fotografii i opublikować go wspólnie. Daguerre nie okazał lojalności wobec pamięci swojego wspólnika i zdaje się całkiem zapomniał o jego wkładzie w swój wynalazek. A jako że umarli głosu nie mają i Niépce nie miał jak upomnieć się o swoje prawa do pamięci, jego nazwisko jest teraz zapisywane wyłącznie na marginesach podręczników historii fotografii. To jest już koniec dzisiejszej historii. Jak widzicie, czas jest jednym z najcenniejszych darów, jakie możemy dostać. Korzystajcie z niego dobrze. Tym samym chciałbym docenić czas, który poświęciliście na spędzenie go razem ze mną i posłuchanie tej historii. W tym momencie nie będę was prosić o suby, za to poproszę was o jeszcze trochę czasu i postaram się zapełnić go tak samo interesująco jak teraz. Zapraszam was do zapoznania się z poprzednimi odcinkami z cyklu Mroczne Karty Historii Fotografii. Może was na przykład zaciekawić odcinek, w którym rozprawiam się z mitami dotyczącymi fotografii postmortem, fotografii martwych ludzi.
Czy pokrewny jemu odcinek, w którym mówię o statywie do fotografowania ludzi i kolejnych mitach z tym związanych. Inną ciekawą historią jest historia Augusta Sandera, fotografa, którego dzieło życia chcieli zniszczyć i powstrzymać naziści, ale nie do końca im się to udało. A jeśli masz już dosyć tego mroku, to obejrzyj po prostu odcinek o trzech chujowych zdjęciach z naszej grupy facebookowej Pytajniki Fotografa. Do zobaczenia, cześć!